Allan Krupa, syn znanej polskiej wokalistki Edyty Górniak, niedawno podjął decyzję, która wstrząsnęła opinią publiczną. Postanowił odejść od swojego dotychczasowego nazwiska, które kojarzyło się z kontrowersyjnym ojcem, Dariuszem Krupą. Ta zmiana personaliów to jedno z wielu wydarzeń w życiu młodego artysty, który od pewnego czasu robi karierę muzyczną i próbuje znaleźć swoją drogę artystyczną niezależnie od sławy matki. Allan Krupa, znanym już jako Alan Enso, podkreślał, że od dawna pragnął oderwać się od nazwiska ojca. Decyzja o zmianie nazwiska nie była więc nagła, ale przemyślana i świadoma. Chociaż wiele osób spodziewało się, że Allan może wybrać nazwisko matki, Edyty Górniak, to artysta zaskoczył wszystkich, wybierając zupełnie nowy pseudonim. Allan chciał uniknąć zarzutów, że wykorzystuje sławę swojej matki w swojej karierze muzycznej. Zależało mu na tym, aby być ocenianym za swoje osiągnięcia i talent, wyjaśnił jego menadżer. To jednak nie jedyna duża zmiana w życiu Allana. Artysta postanowił także zmienić swoje miejsce zamieszkania. Przeprowadził się do Monako, by być bliżej swojej partnerki, Nicole Pniewskiej, która tam mieszka na co dzień. To kolejny krok w kierunku budowania własnej niezależności i życia poza granicami Polski. Mimo że Allan mieszka teraz za granicą, regularnie odwiedza Polskę. Niedawno zaskoczył swoją mamę, Edytę Górniak, podczas jednego z jej koncertów, gdy pojawił się niespodziewanie na scenie i zaśpiewał razem z nią. To wydarzenie było miłym zaskoczeniem dla fanów obu artystów. Cała ta seria zmian w życiu Allana Enso pokazuje jego pragnienie samorealizacji i budowania własnej marki artystycznej, niezależnie od sławy rodziców. To także dowód na to, że młody artysta dąży do osobistej niezależności i decyduje o swoim życiu w sposób, który uważa za właściwy. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.